Okej, chłopaki, to jest nowa szkoła. Idź, a my idziemy do domu. A, tutaj trzymajcie was plan lekcji, a my idziemy. Ale dobra, mamy plan lekcji. Pierwszy ma ten plastyka. Gdzieś plastyka tu. Tutaj. Oni dzwonek wzięli na plastykę. O nie, szybko plastyka, tam jest plastyka. A, dobra, to prowadź nas. Szybko, na plastykę. Wiedzę, jak nie zdążymy. <laughs> Okej. Okej. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Dzisiaj będziemy malować obrazy z drużynami. Mhm. Okej. Ej, nas jest dwóch. Mhm. Start. Dobra, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ej, dawajcie, rysujemy papugi. I kapnie się. Nie, chyba będzie. Ej, to da się. Nie. Poczekajcie, może wyjść. Nie na te piętro. Musimy iść na jedynkę. Halo, idziemy. Tylko jest, jest. Jesteście tutaj, chwila, poczekaj się. No idź. No to tu. No. A co my tak rysujemy? Dzieło sztuki. Tu, tu. Dobra, o, fajne papugi. Co wy namalowały się? To jest tylko ty nieskończone. Dobra, suszka, a to będzie nowy obraz. Dobra. Ej, wy! Jeśli pamiętasz, czy to my mamy tą szkołę. My. Rozumiecie? Tak? Tak! Dobra, dobra. Ej, to nasze szatnie. A, pół. O, zaraz będzie matematyka. Ja.
Hej, spóźniłem się na plastykę. No tak, spóźniłem się. No, a co teraz będziemy mieć? Matematykę. Mhm, okej. Obok mnie są dwa wolne. A, gdzie? Tutaj jest moje, to tutaj wasze mogą być. Dobra. Spakujemy się, nie, Niko? Tak, dawaj. To na pewno nie kogoś jest. To do koza, bo to nie moje. To też nie moje. To też. A czemu tutaj są jakieś desy? A, to na dodatek. No dodatek, to będzie ładniej. Dobra. Ja nie wiem, po co są plakaty. Po co pasta mi do zębu, ale wszystko mi pasuje. No, to idziemy. Mhm. Są tutaj królowie zaraz będą. Królowie, czyli o te osoby tam. Tylko znów nie mogę się ruszać. No czemu nie mogę się ruszać? No. O nie, już był dzwonek? O nie, a my się musimy spakować. A dobra, macie pracę domową? Dobra, wszyscy są. Do mojej sali nie można ukulele. <laughs> Ukulele. I pamiętasz, dzisiaj zapłata. No dobra. Okej, dzisiaj będziemy się uczyć teraz matematyki. 2 podzielić 2 równa się? No 0, kochani. Ach, wiem, że będzie ciężko. Już to widzę. Dobra, książki z matematyki macie? Myślę, każdy ma dla jednej ławki. My nie mamy. No to będzie jedynka. Mhm. Nie, to ukradnę komuś. Dobra, mam kogoś, znaczy mam naszą. Ej, słyszałeś coś? Kogoś. Dobra, na stronę 56.
Ja wiesz, o co tu chodzi? No właśnie nie. Bo ta lekcja szybko się skończyła. Kto gada, to jedynka. On jest szybko, szybko, daj mi powolić. Nie mogę usiąść. Ej, no co, nie można usiąść. Musimy usiąść do innej ławki, szybko. Co jest? Nie mogę usiąść, a wy? No co się... I siedział. O, i tu. Poczekajcie, chłopaki. O, dobra. A dalej. Ehe, tutaj ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. Tak, pisamy, pisamy. Ciu, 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 ciu. Już skąd? Dzwonek. Mhm. Podajcie swoje książki. Mhm, tak, już. Mhm, tak, okej, już podamy. Jeśli, gdzie zniknęło? Tutaj. Dobra, mamy. Mhm, okej. A no tak, bo ona musi jechać na wózku. A tu, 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 tu. Hej, chłopaki. Hej. Słyszałem o was, że jesteście nowi. Tak, jesteśmy nowi. Mhm. Jest. Z kolegą musimy iść do toalety. Hehe. Do toalety. Hehe, tu na wyjście. Hehe. Jak nie ma czegoś. Hehe. Tam. Mhm. Zamykajcie na klucz. Pi, pi, pi. Masz kasę? Nie. Co wybierasz? Albo pokazujemy, jak ubierasz pampersy w szkole, albo mysiu, misiu w kiblu. Misiu, misiu, misiu w kiblu. Aaaa!
Dobra, teraz moja kolej na misiu, misiu w kiblu. Zrobi się mu. Pomocy! Dobra. Chwila, jest taka buzia, jaki wygląda jak... Nie, bo woda była zimna, no tak. Zimno. Zimno. Haha, beka ciebie, haha. Ale beka, dobra. Mamy Zalew Polski. Polski, tak. Mhm. A ty jutro na kasę, albo znów tak samo. A teraz idziemy do tych nowych. Nie, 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 nic nie róbcie wy tych no. A ty do windy. Kasa. Nie mamy żadną kasę. Jak to? Znaczy, jak to? A, zostawcie jego plecak! A, uciekaj, bracie! Szybko, szybko, jest gdzieś nauczyciel? Halo, nauczyciele, halo! Co się dzieje? Pomocy, bo mojego brata biją. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. A masz, a masz. O już, szybko, idziemy. Oj, chłopaki, chłopaki. Co? Na dywanik. Raz, dwa. Po skokach. Po skokach. Hop, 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 hop. Ty możesz wyjść. Jesteśmy wolni. Hop, hop. My na dywanik. O, znowu wy. Dobra, chodźcie. Dzień dobry. Mhm, chłopaki. Znów. Znów jesteście tu. A widzowie, papa na drugą część.